Start.
Boże.
Siema, siema, ludziska. To ja i KapitanFuck. Kseno jestem.
Siemaneczko.
Dzisiaj zagramy sobie na Skywarsach.
Oczywiście Wojtka pocisnę.
<laughs> I to jest serwer MySG. Dobra.
Chcecie, wbijajcie na mój premium.
Dobra. Idziemy grać. Chodź.
Poczekajcie, ja też się przywitam, tylko że ja nie gram, bo niestety nie mogę na razie. I to tyle z mojej gadki.
To jest Pan Trawamen, a inaczej druga nazwa Tomason. Wielkie brawa!
Dobra.
Chodź na arenę 17.
Słuchaj, Wojtek.
Kapitanie, chodź na arenę 17.
17.
Ta, tre.
Dobrze.
Dobra.
Jest. Tre, aj ten twój angielski.
Popatrz, drzewo. Jakie piękne, kurde. Takie pnącza. Ja takich nie miałem w dupie włosów, jak te pnącza.
Aj ty zabawny jesteś, wiesz?
No, dowciapny, nie? Dobra, chodź, lecimy.
Tylko zapłot butów jeden ty.
Dobra, chodź. 4, 3, 2, 1. Lecimy! Wodzia! Kurde!
Kurde, zatrzymało mnie.
A! Czekaj, dobra, mam skrzynkę. <laughs> Ale miałeś fuksa, że...
Kurde, to nie tutaj. Dawno grałem, to nie pamiętam.
O! Arbuzy! Patrz, wepcham ci do japy, a później wyjmę i pożrę.
Bój się mojej dupy.
Dobra, mamy sojusz czy nie?
Jak chcesz.
Dobra. Z sojuszem lecimy.
O, właśnie. Zapomnieliśmy polecić, polecamy ten serwer, bo często na nim gramy tak samo jak i inni youtuberzy. Polecamy.
Co to jest pyza?
Znamy jeszcze serwer Citroxa, ale
No, ale on jest premium.
jeden z naszych, który ma końcówkę fuck, dostał na niego bana.
He, he. No tak, no tak.
No takie jest życie.
Oczywiście Wojtek sobie żartuje.
Nie żartuję sobie.
Tak.
Kapitanie.
Dobra.
Kapitanie, kurde.
O, jak coś gramy też czasami na DG Craft.
Znalazł się alien, który myśli, że krowy to są wymacowane i ich sutki przez miejskich takich dziadów.
Wieśniaków ty kurde.
No, wieśniaków.
Ja pierdzielę, mój shift, nie. Dobra. Ja padłem, także widzimy się na kolejnej arenie.
Do widzenia, kapitanie.
Życzę ci, abyś dednął.
Dobra, dziękuję ci. Żebyś zmarł tam przy swoim kompie. Nie ma za co.
To wy się obrażacie, ja sobie pogram w grę.
Jaką? Tomb Raider.
Będę wgrał grę. Jaką w tym kraju.
No jasne, najlepsza gra na świecie. Ja nawet w nią nie grałem, ale wiem, że tak jest. No dobra, może tak nie jest, ale...
Dobra, jak tam ci idzie?
A jestem raz, dwa, trzy, cztery, piąty. A może raczej czwarty.
A.
Ej, chłopacy, jak to się
Pierwszy to są monety. Dziwna nazwa, nie?
Co?
Monety. Ej, dziwna nazwa, nie? Monety.
Tak. Ten się zastanawia nad monetami, a nie nad wygraną.
Dobra, monety. I wiesz, ile mam monet? 15.
Ja 602.
No ja miałem 100, ja miałem ponad 200 ileś, ale wydałem wszystko.
Nie przechwalaj się, Tomason.
Ale nie widzicie, jak nakupywałem sałuków na jednej arenie.
To nie czas na to. Ja tu walczę o śmierć i życie, a ty tu gadasz o monetach. No ja nie mogę. O czym ty myślisz?
Ej, patrz. Ej, ty kurde stary.
Włączam tylko.
Ej, Michał. On się stara, żeby wygrać, a ty kurde pierdzisz tylko. No, pierdzi no.
Czekaj, ja widzę wodę. O fuck! O fuck!
Co?
Spadłem.
Co? Nie wzywaj mnie!
Spadłem. Dobra.
Dobra, która arena?
Czekaj, chodź na tył.
Zaraz przyjdę. Jestem gra.
Chodź.
Dobra, która arena?
Chodź tu z tyłu.
Czekaj. Jest.
To już koniec tego odcinka. Jak chcecie więcej, piszcie w komentarzach. Cześć.
Łapkujcie, subskrybujcie, to bardzo motywuje.
No. Do widzenia wam wszystkim.
I życzę.
Wszystkiego.
Życzę.
Wszystkiego.
Wszystkiego najlepszego. Nie wiem z jakiej okazji, ale siemanko i wszystkiego dobrego. Ach.
Koniec?